Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam pewien taki domek letniskowy na wakacje. Znajduje się on na takiej ładnej wyspie. Jeszcze nie do końca wiem, że to jest wyspa, bo w sumie nigdy się tam nie zapuszczałem, ale na to mi to wygląda. Jeśli film Wam się spodoba, to proszę o zasubskrybowanie kanału i zostawienie łapki w górę. Przejdźmy do pokazywania. To jest domek letniskowy, jest podzielony na kilka części. Tu jest jedna z tych części, to jest główna jego część, ten domek. Jak się tutaj wchodzi, to tutaj są takie rzeczy typowe dla pro gracza Minecrafta. Banery różne. To jest główka gracza. Też nie wiem, czemu jest biała. I tu jest piesek Hektorek, papuga, która nie ma imienia. Zbrojka i buty. To się tutaj nazywa buty Elzy. To są zamarzające aby takie buty. Naprawdę działa. Tutaj też rzecz pro kowadło. I to jest właśnie tego mapa. Troszkę tam dalsze części tego nie widać, ale mógł rozpoznać, czy to jest wyspa, czy co to właśnie jest. Ale mi się wydaje, że to będzie wyspa. Blok dźwiękowy też nie działa. Tutaj płyta była jakaś. Wyjdźmy sobie. I te pandy, to jest bardzo, znaczy nie pandy, tylko te lamy, to tak bardzo fajnie teraz są zrobione. Bo każdy to jest, działa tak. Można dać taki dywanik. Każdej lamie, jak się oswoi. Każdy dywanik to jest jakby inne przebranie. I to jest na przykład takie, nie wiem jak to nazwać, taki super bohater, pół Zorro. A tutaj jest na przykład taki zwykła lama, ale tylko działa te lamy podróżników. A tu jest właśnie taka fajna Ender Dragonowa lama. Tu jest serce oceanu. I jeśli ktoś nie wie, to serce oceanu się daje takie coś, że na jakąś tam daleką odległość nie możesz się utopić. I jest rafa też koralowa. Owieczka jeb. Tęczowa. Tutaj też można sobie zejść. Na taki podest. I tu jest miejsce do leżenia sobie i patrzenia się na piękną rafę. Zaraz jeszcze pokażę, jak na ładnie w nocy świeci. Muszę sobie włączyć noc. O! I właśnie to tutaj bardzo ładnie cała rafa zrobiona, oświetlają to tutaj. Włączę teraz dzień.
To już dzisiaj byłoby na tyle. Jeszcze raz wspominam, że jeśli podobałby wam się filmik, to fajnie byłoby, gdybyście zasubskrybowali kanał i zostawili łapkę w górę. Naprawdę był z tego zadowolony. Dzisiaj to by było na tyle. Do zobaczenia. Cześć!